Zaczynamy cykl poświęcony przymierzu, temu czym jest biblijne przymierze i jaką radością jest odkrywanie tego, że możemy w nim być. Przez wiarę w Jezusa dziś między innymi o tym jest rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje dziś w wersji espresso, jednowątkowo, krótko i na temat. Oczywiście, że przymierze. Yy, zajrzyjmy sobie do Psalmu sto piątego, gdzie jest mowa o tym, że Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. I te słowa w wersecie ósmym padają po takiej zachęcie do tego, żeby uwielbiać Pana, żeby sławić Go, żeby szczycić się Jego świętym imie-, świętym imieniem, Jego wspaniałością, żeby rozmyślać o Nim, żeby pamiętać o Jego cudach. I po tej wyliczance podnoszącej nas do uwielbienia jest wymieniony właśnie jeden z powodów. Oprócz tego, że On, Jahwe, jest naszym Bogiem, że Jego wyroki obejmują świat cały, na wieki pamięta o swoim przymierzu. To jest jedna z cech Boga, która ma budzić w nas ekscytację, radość, ma budzić w nas chwałę i uwielbienie względem Boga. Ale czy my w ogóle wiemy, czym jest przymierze? Ja, bijąc się w piersi, muszę powiedzieć, że odkrywam ten temat od kilkunastu lat tak naprawdę, od czasu, gdy byliśmy w szkole biblijnej w Uppsali. Tam Duch Święty przyszedł z takim zrozumieniem i objawieniem, czym jest przymierze. I od tej pory uważam, że jest to jeden z najbardziej fascynujących tematów. Oczywiście, że będzie lokowanie produktu, bo właśnie napisałem książkę Święta Sztama, która mówi o tym, czym jest przymierze. Spisałem tutaj wiele z tych rzeczy, które odkryłem. Dlaczego? Bo zobaczcie, jeżeli psalm mówi, że Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu, a w psalmie sto jedenastym jest dopowiedziane, że Pan Bóg będzie pamiętał wiecznie o tym przymierzu, to coś, co dla Boga jest tak ważne, że On o tym pamięta i będzie pamiętał, nie może być rzeczą niezrozumiałą w moim życiu. Kłopot mój polegał na tym, gdy odkryłem <laughs> przymierze, że uświadomiłem sobie, że przez wiele lat omijało mnie bardzo dużo, ponieważ nie rozumiałem, czym jest przymierze, ten, ten nierozerwalny związek z Bogiem. Nie rozumiałem tego, ale ponieważ dla Boga jest to tak ważny temat, to pochylmy się nad nim i, i, i odkrywajmy, czym jest przymierze. Jak bardzo Pan Bóg kocha nas i szanuje, skoro zaprasza nas do więzi opartej właśnie na przymierzu. Na więzi, która jest nierozerwalna. Można powiedzieć, że przymierze to jest najmocniejsza forma więzi, relacji między ludźmi. Dlatego w oczach Boga małżeństwo jest nierozerwalne, ponieważ to jest też przymierze, przymierze małżeńskie.
I, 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 i tym zachwyćmy się dzisiaj, że Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. A co z tego wynika? Niech Duch Święty, niech Duch Święty nam to pokazuje, a my będziemy odkrywać to dalej. Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.